Witam Was w Akademii Mody. Zbliża się sezon urlopowy. Zaczynamy coraz więcej nosić e, jedwabne sukienki, bo robi się bardzo ciepło i gorąco i jak zawsze każdy próbuje sobie uszyć sam. I ostatnio zadają mi często pytanie, jak zrobić rozporek w sukience jedwabnej, jeżeli są szwy francuskie. No i powiem Wam, że y, cały czas obiecałam, obiecywałam Wam, że z- zrobię filmik i pokażę. No i w końcu <laughs> mi się przypomniało, że jednak muszę ten filmik zrobić. I słuchajcie, tutaj mam sukienkę, którą szyję właśnie. I tutaj w tej sukience jest właśnie rozporek, y, gdzie sukienka szyta szwami francuskimi, tak? I y, rozporek jest wykonany przy szwie francuskim. Wygląda to, słuchajcie, w ten oto sposób. Jest czysto, żadnych frędzelków, tak? Jest odszycie. Może tak lepiej pokażę. No tutaj jakaś niteczka. To ją obetniemy od razu. O, tak? I tutaj właśnie chciałam Wam to pokazać, tak? Jak zrobić właśnie taki rozporek przy szwie francuskim. Czyli żeby był o taki oto efekt. Także w trakcie pracy tej sukni opowiem Wam, w jaki sposób robi się właśnie taki rozporek. Zaczynamy. No i teraz tak, od czego zaczynamy? Przede wszystkim, zobaczcie, tu jest, mam nadzieję, że dobrze widać, to jest mały nacinek, czyli dotąd będę miała rozporek, tak? Rozporek już, żeby nie tracić czas, ja tutaj podkleiłam flizeliną. To są takie dwie cieniutkie tasiemki, które są podklejone po lewej stronie materiału. Podklejenie oczywiście jest odrobinę wyżej niż rozporek, bo tu jest powiedzmy to ten nacinek. No a rozporek będzie właśnie do tego miejsca. Podklejenie jest właśnie te trzy centymetry wyżej. No i teraz ja jakby szyjąc tutaj stwierdziłam, że nie wytłumaczyłam jakby obliczenia i nie doszywając zatrzymałam, żeby Wam to pokazać. Zobaczcie, pamiętamy, tak, że te wszystkie szwy francuskie oczywiście robią się w ten sposób, że szyjemy po prawej stronie, a później zamykamy po lewej, tak, i nie ma żadnego overlocka. I tutaj w momencie, kiedy pojawia się rozporek, musimy tutaj sobie tak jakby obliczyć, w jakim momencie musimy skończyć, tak? Czyli zobaczcie, jeżeli ja odwrócę sobie na lewą stronę i tutaj wezmę tak nożyczki i tutaj zobaczcie, to jest linia, to specjalnie tutaj ołówkiem narysowałam, to jest linia jakby zaszycia sukienki, ta główna linia, prawda, po lewej stronie i dotąd jakby od miejsca e, nacinka zacznie się rozporek. Czyli ta część będzie zawinięta tak jakby dwa razy, tak? Raz i dwa, tak? To miejsce jakby to jest brzeg rozporka i tak samo jest jakby linią zszycia y, tych dwóch y, części. Czyli y, szyjąc w tej chwili te, tą y, część, która szyje się po prawej stronie, ja y, jakby robię po środku, tak? Czyli tutaj będzie ten szew główny, a ten szew to jest ten, który w tej chwili jest y, jakby po prawej stronie, czyli w połowie. I teraz zobaczcie, szyjąc w połowie, tutaj mam, tu będzie, do tego miejsca będzie rozporek, czyli mogę nawet wbić szpilkę, żeby Wam pokazać jeszcze, tak? Czyli o, to jest ta linia, czyli tu od tego miejsca, od tego miejsca, tak? Tu będzie y, zaszyty y, rozporek. Czyli teraz szyjąc, słuchajcie, po tej linii, muszę tak jakby zawinąć, taki zrobić taki lekki zakręt i doszyć do miejsca, gdzie ten rozporek się y, zacznie oryginalnie, tak? Czyli zrobić coś takiego, szyć tak i skręcić właśnie w tą stronę. Czyli y, w tej chwili to zrobię. Wygodnie mi będzie szyć po tej stronie, dlatego ja sobie tą szpilkę jakby przełożę na tą stronę. To jest właśnie moment jakby tego szwa, który powstanie jako drugi, tak? I sobie wkładam tutaj pod maszynę. Na co chciałam jeszcze zwrócić Waszą uwagę. Jak już szyjecie jedwabie czy piankie szyfony, to już chyba sobie zdajecie sprawę, że igła musi być jak najcieńsza i nitki tak samo. Także ja mam w tej chwili igłę sześćdziesiątkę I nitki dwieście czterdzieści. Aha, mogę Wam nawet pokazać, jak chcecie. Nitki, bardzo fajne nitki, po prostu dla mnie jest rewelacja. Mam nadzieję, że to widać. O, coś takiego. I jeżeli y, ktoś szyje takie bardzo cieniutkie, y, są rewelacyjne nici, bardzo dobrej jakości, wcale nie wymagają właśnie, że muszą obowiązkowo być jedwabie szyte, y, nie wiem, jedwabia, jedwabną nitką. Ta nitka jest poliestrowa, ale jest po prostu gatunkowo, jest rewelacyjna. Także możecie sobie kupić i szyć spokojnie y, y, cienkie jedwabie. No a ja zaczynam, tak? Czyli ja zaczynam i muszę teraz tak powoli. I zobaczcie, co ja robię. O, tak, jeszcze. O, i w tym miejscu, mam nadzieję, że widzicie, właśnie tam, gdzie się zaczyna u mnie czerwony kolor, yy, tutaj kończę swoją zabawę. Zrobię sobie do tyłu i jeszcze raz dwa ściegi do przodu. Koniec. I teraz, teraz jak mam już, ja sobie to poobcinam, mam nadzieję, że widzicie ten moment. I yy, znowu ten rozporek położę Wam tutaj na maszynie. To białe na białym to trochę źle widać. No. I yy, teraz zobaczcie, do tego miejsca muszę zrobić nacinek, ale nie tak po linii prostej, tylko pod skosem, czyli o, na przykład w ten oto sposób. Tak. Na co musicie też zwrócić uwagę, na przykład to miejsce zrobić bardzo drobnym ściegiem, żeby później wam się to też nie zepsuło się. O, widzicie, tak, tu podcięłam, mam nadzieję, że widać. A w tej chwili ten cały szew pod, podcinam, żeby go później wywrócić. Tak, pamiętamy, tak, i przeszyć. Ja zostawiam, słuchajcie, takie trzy milimetry. O, coś takiego, tak? No i ten cały teraz szew ja sobie wzdłuż podetnę, to znaczy ten, ten nadmiar materiału.
I pokażę, co robimy dalej. No i teraz już mam to obcięte po całej długości i teraz jakby ten szew wywracamy, tak? Czyli tą stronę wywracamy, czyli prawa do prawej. Hmm. A tak. No i teraz e, bardzo dobrze widać. Teraz mamy, widzicie, ten szew tutaj y, w tym oto miejscu, w tym oto miejscu, tak? To musimy tu, tutaj właśnie y, wygląda to w ten sposób, że jakby zaczynamy od stąd i wzdłuż tego całego połączenia odszywamy y, drugi raz. Żeby było łatwiej, to można oczywiście to przyprasować i tak trzeba zrobić. Właśnie też to pójdę najpierw podprasuję i dopiero będę szyła, żeby mi to nie wciągało tam z powrotem, tylko y, pomagało mi tu w szyciu i leżało na, na płasko. No i teraz co? Mam ten szew tutaj wyprasowany i teraz szyjemy już po lewej stronie, tak? Czyli przykładamy już tutaj tam, gdzie ten będzie szew oryginalny. Może tak troszeczkę, o tak. I zaczynamy wzdłuż. U mnie tu jeszcze ważne, żeby tymi paskami też trafić. Mhm. Nie przyciągnąć. I szyjemy oczywiście wzdłuż tego szwu.
No i teraz jak ja już tutaj odszyłam i to wyprasowałam, słuchajcie, zaprasowałam to na dwie strony i końcówki, które tutaj, które tak sterczały to do góry, prawda? Ja ich po prostu sobie zaprasowałam. Można nawet w tej tą część sobie odciąć. O, i w ten oto sposób zakładamy raz i później dwa, czyli połowa y, z tego zagięcia, tak? Tak. I o tak, nie? W każdym razie teraz muszę całą tą listewkę złożyć na pół. Oczywiście tutaj, żeby paski mi tutaj też się zgadzały. O. I można szyć. Ja powiem Wam tak, że ja najpierw to przyfastryguję, bo ja mam tu paski, a mi zależy bardzo na tym, żeby one wszystkie mi się tu poschodziły, tak jak trzeba. Aha. Tak, w ten oto sposób. No, tu dochodzimy do rozporka. O. I w ten oto sposób będziemy układać to podwinięcie. I y, oczywiście to robimy z dwóch stron, tak? I z jednej, i z drugiej. W tym miejscu ja na przykład, słuchajcie, ja tutaj ułożyłam to też pod takim kątem, tak? Jak trójkącik mi tu wyszedł, tak? I tak, nie? Można zrobić to oczywiście na kwadratowo, to już od Was zależy, jaki tam chcecie mieć efekt. Ja po prostu spróbowałam zrobić to jako trójkącik i chyba w ten sposób zaszyję. Także tu na razie podkładamy po prostu jedną i drugą część rozporka.
No i tak. Zobaczymy, co nam tu wyszło. Musimy to wyciągnąć. Mhm. No, cóż to mogę zrobić? Tutaj, zobaczcie, teraz, jeżeli tak popatrzeć, o, wyszło nam coś takiego. Teraz pójdę to jeszcze ładnie przeprasuję. No, można powiedzieć, że rozporek jest udany. Mam nadzieję, że ten filmik dla Was był wartościowy. Bardzo Was proszę, lajkujcie, podpisujcie się i oglądajcie jak najczęściej, jak najwięcej na kanale Akademia Mody. Pozdrawiam.